Siemanko, ja jestem Sensi i witam was na Gromdzie dwadzieścia. Witamy was z panem prezesem. Jak się pan czuje?
Serdecznie, ja jestem Mariusz Grabek-Grabowski, witam serdecznie na Gromdzie numer dwadzieścia jubileuszowej. Gromda dwadzieścia na pewno nie będzie miękkiej gry i przede wszystkim na początku samym chciałbym was zachęcić do kupowania pay-per-view na gromda kropka T V, bo na pewno dzisiaj się będzie działo.
Dobrze, a kto jest faworytem?
Powiem ci szczerze, wiesz dobrze o tym, że ja nie mogę mówić o faworytach, faworytów swoich mam, ale nie powiem, bo niestety, no wiesz, no mi nie wypada. Ja myślę, że dla mnie w oczach moich wszyscy zawodnicy są faworytami. Jak to wygra, no będziemy śledzić.
E, Następna Gromda to będzie taka rocznicowa, szóstego czerwca to była pierwsza Gromda też, prawda?
Wiesz co, no już zabrnęliśmy dalej, no dzisiaj mamy dwudziestkę, na razie, na razie jedźmy tą dwudziestkę i myślę, że niebawem zaczynamy, bo zobacz, już jest chwila, chwila do, do, do studia, dlatego mówię, no cały czas się śpieszcie, bo dzisiaj no niestety nie mamy tej pierwszej, pierwszej walki darmowej ze względu na różne, różne sytuacje losowe, jakie się wydarzyły, no ale dawajcie, kupujcie i myślę, będzie się działo.
Zapraszamy!
Serdecznie.